Siemanko, siemanko widzowie, dzisiaj będziemy otwierać cztery podrobione paczki Italian Brainrot. To są oczywiście podróbki, więc sobie sprawdzimy tutaj. Yy, dzisiaj ze mną będzie, jest, będzie mój kolega. Yy, będzie otwierał te dwie paczki, ja będę otwierał te dwie paczki. I oczywiście z tej paczki chcemy dropnąć Cappuccino Assassino, bo jest na obrazku i ogólnie to jest mój ulubiony Brainrot. To co? To zobaczycie, jak otwiera mój kolega. Dobra, więc otwiera już mój kolega. Pierwszy leci Tata Sahur. Otwiera mój kolega. Dzisiaj się nie będzie odzywał, może na innym filmie się będzie odzywał. Okej. Mamy Tung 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 Sahur. Dobra, my lubimy Tung Tung Sahura. Dobra, mamy Tung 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 Sahur. A, to są po prostu tyły, czyli to jest przód.
No.
Z tyłu jest przód. Mamy jakiś rekin na...
Taki bananie.
Na ba w bananie.
Na kibelku.
Połączony rekin i banan, dobra.
Odkładamy, dobra. Kolejna karta.
Kolejna karta to jest... To się nazywa... Nie pamiętam, jak się to nazywa. Kaktus po prostu połączony z hipopotamem. Kolejny. Tripi Tropi. Mamy. Dobra. Lawakka! To jest bardzo fajny brainrot. Lawakka. O, Trulimero Trulicina. Tego nie znam. Jakiś dziwny. Mamy Tung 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 Sahur jakiś. I uwaga, ostatnia karta z tej pierwszej paczki, co nam dropnie? Ballerina Cappuccina. No dobrze, no to jest tak wygląda pierwsza paczka. Bardzo fajna, szczególnie ta fajna lawaka. Otwieramy następną. Pamiętajcie, że wbijemy dwieście tysięcy łapek w górę, więc brakuje nam już dwóch tysięcy. Postarajcie się, postarajmy się, żeby to wbić i dwieście subskrypcji. Błagam was, chociaż do końca tego roku wbić to wszystko. Dobra, Boneka Ambalabu. Tu jest jakiś dziwny tralala tralla. Następna karta to jest Chimpanzini Bananini, bardzo znana karta. Znaczy Brainrot. Lirili Larila, też znana. Glorbo Frutto Drillo, też znany. Lawa... To nie, nie, to jest lawaka? Nie, to jakaś... To jest coś innego, nie wiem jak się to nazywa, ale... No, no cóż, no nie wiem jak się to nazywa, ale bardzo fajne. To też jest bardzo fajne, nie wiem jak się to nazywa.
I jest jakaś karta, gdzie jest właśnie Cappuccino Assassino, Ballerina Cappuccina i Trippi Troppi. Trafiliśmy Cappuccino Assassino. Dobra, teraz czas na moją kolej. Dobrze, więc już jest moja kolej i ja sobie zacznę od tej paczki. Zacznijmy sobie. Kurczę, te paczki są... O. Jakoś dziwnie poukładane. I... Dobra, i pierwsza karta. Glorbo Fruttodrillo, to jest powtórka. Chwilowe jakieś zaburzenie mieliśmy. I o, znowu ta sama karta, którą nie wiem, jak się nazywa, więc kolejna powtórka. Powtórka. Powtórka, ale bardzo fajna. Dobra, więc zostawcie suba za tą kartę. Chwilowe jakieś cięcia tu są, bo coś się dzieje. Moneka Ambalabu. Jest! Ballerina Cappuccina jakaś dziwna. Bobrito Bandito. Też nie powtórka. I jakiś tung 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 sahur bardzo dziwny. Dobra, ta paczka była dużo y, powtórek, ale dużo też śmiesznych. I została nam ostatnia. Fajnie, jakbyśmy tu dropnęli Bombardiero Crocodilo, bo tego Brainrota również lubię. I uwaga, błagam, Bombardiero Crocodilo. Los Tralalelitos! Jak tu będzie Bombardiero Crocodilo, to zostawiacie suba i lajka pod tym filmem. Bry bry patapim golden jakiś. Jest! Bombardiero Crocodilo. Zostawiacie mm, łapkę w górę i suba. Glorbo Fruttodrillo. Tralalelo tralala. Kolejny bry bry patapim. Jakaś mysz na kiblu z truskawką. I kolejna balerina cappuccino. Więc, dobra, więc podsumowanie, ta paczka była najlepsza, bo dropnęliśmy Tralala Tralala i Bombardiro Crocodilo i Los Tralitos i Bry Bry Patapim, więc ta paczka była bardzo fajna. I czy polecam? No jak widzicie, to raz sobie można kupić, można się powymieniać, grać w papier kamień nożyce można nimi. I tak naprawdę to raz, na, raz kupić i już więcej bym nie polecał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!